Ho, ho, ho! W specjalnej serii świątecznej, która będzie się składać z czterech odcinków w konkretnych dniach grudnia. Coś typu kalendarz adwentowy. W każdym odcinku będziemy robić coś innego. Będą to dla Was niespodzianki. A więc zaczynamy. Wybrałam na tą serię Kwitnące Wzgórza, ponieważ klimat, jaki tutaj panuje, jest idealny do świątecznej serii. Zmieniłam tylko pory roku na zimę, żeśmy mieli cały czas tutaj zimę i śnieg, bo to jest nam potrzebne do serii. I w dzisiejszym pierwszym odcinku tej świątecznej serii zaczniemy sobie od stworzenia naszej rodzinki. Nasza rodzinka będzie miała na nazwisko Mróz. Nasz pierwszy sim to będzie Mikołaj. Będzie miał jasną karnację oraz specjalną sylwetkę, by mieć łatwiej wejść przez komin. Chcę sobie zmieszać kilka schematów twarzy. Zaraz Wam pokażę, jak mi wyszło. A oto nasz Mikołaj. <laughs> Nie no, żartuję. Bardzo śmieszne. No więc wyszedł mi taki schemat twarzy, wymieszany z innymi. I chciałabym tu jeszcze mm, zrobić to, <laughs> żeby był taki grubiutki na twarzy. E, kolor oczu to będzie taki, jaki jest, bo chciałam i tak ten ciemny niebieski. I jeszcze tutaj chciałabym usta poprawić, żeby miał nasz Mikołaj cały czas uśmiech na twarzy. No. Teraz y, przejdę do fryzury. Ustawiłam mu brązowe włosy i fryzurę też już mu wybrałam. Teraz przechodzimy dalej i tu chciałabym jeszcze mu zrobić takie mocne czerwone policzki. Dodać jeszcze brodę i brwi. I zastanawiam się nad okularami, czy mu też dać, czy nie.
Chyba mu ustawię tak. O, zostawię go w okularach. Teraz jeszcze ubranie. Już. I gotowy Mikołaj. Ale oczywiście jeszcze resztę ubrań trzeba mu ustawić, więc co by nosił święty Mikołaj jako wizytowe?
Tum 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 tum. Mmm, what be that?
Hmm. Wydaje mi się, że to. Bielizna, to tu już nawet wiem co. Gacie w serduszka. Albo takie.
Ho ho, flavor
Dobrze, weźmiemy te. Ehm, widzę, że jeszcze muszę ustawić resztę fryzur do innych ubrań. Zaraz zrobię. Piżama. Hmm.
Mmm, be what that?
Chyba raczej tą czerwoną wezmę. Strój kąpielowy. Może ten.
Zivlab.
Strój sportowy.
Aselevono.
Chyba że to.
Mmm, Zimpuarara.
A jednak nie. Weźmiemy tą kurtkę. Dobrze. I co ja mu teraz tutaj za fryzurę ustawię? Bo on tu ma takie dłuższe kręcone.
Ta będzie idealna. Dobrze, to teraz poustawiam jeszcze w resztach kategorii. Teraz ustawię mu jeszcze osobowość. Więc moim zdaniem Mikołaj powinien być na pewno uprzejmy,
Oh, <laughs> Wonna babu.
bardziej aktywny,
Oh, Folene
tak samo otwarty. Tylko teraz może to zrobimy tak, żeby było w miarę porówno. Poważny może zostać całkowicie bez punktów.
La da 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 da.
Hmm. Nie wiem, ale wolałabym jednak dać mu maksymalnie uprzejmość. Dobrze, więc ustawiłam to tak.
Zalabo. Oh, Walanabu.
E, aspiracje.
<laughs> Glab.
Myślę, żeby mu dała popularność.
Dun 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 dun.
Ustawiłam mu, że kręcą go nakrycia głowy oraz wysoka umiejętność gotowania, a odrzuca go smród.
Dun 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 dun.
Więc Mikołaja mamy gotowego. A teraz stworzymy sobie panią Mikołajową. I tutaj nazwę ją Samantha, bo tak jakoś sobie wymyśliłam, że będzie miała na imię Samantha. Będzie miała też jasną karnację, sylwetkę zostawię jej taką, jaką ma. Będzie blondynką. Fryzurę już jej wybrałam. Tak samo ustawiłam jej jeszcze do reszty ubrań, to akurat wybrałam taką. I tu chciałabym to samo zrobić z twarzą jak u Mikołaja, że pomieszam sobie kilka schematów. Bardzo śliczna mi wyszła. Jestem z niej zadowolona. Hmm, jaki kolor oczu?
Może zielony. I brwi to raczej... Chyba jej... Tak, zostawię jej te. Okularów... Hmm. Nie, jej nie dam okularów. Ale za to zrobię jej makijaż. Tak prezentuje się jej makijaż. A teraz ustawię jej jeszcze ubranie. Ile się tego naszukałam. A to było praktycznie na samym końcu. I tak oto wygląda nasza pani Mikołaj. Tu myślę, żeby mi dała jakąś czerwoną sukienkę.
Klita.
Grad Frellum.
Hmm.
Oh, fam.
O, może tą.
Frau Lemon. Enol rude.
Chociaż ta jej bardziej pasuje do czapki.
Oh, lavishing.
No, bo tutaj też jest ta.
Oh, a prulalang.
Nie, to chyba wezmę tą, tą tu. Tak, bo już innej, lepszej nie znajdę. Bieliznę. Kurczę. Nie ma czerwonej, jest tylko taka.
Uh, Shabasino,
A to niech ma taką czarną. A piżamę...
Good fram.
Może mieć tą. O, nawet nie wiedziałam, że tu mam stroje kąpielowe pobrane.
Mm, mm. Oh, fam.
Ponieważ już dawno nie tworzyłam ani Sima, ani rodzinie, rodziny w kasie.
Absol flatter.
Nie pamiętam, kiedy ostatnio tworzyłam Sima lub rodzinę w kasie.
Nefra balam. Grad frellum.
I kompletnie sobie zapomniałam, że kiedyś sobie pobrałam stroje.
Ooh, Jiboon. Aha, Flada.
Ale z nich raczej jej chyba, chyba że ten czerwony.
Ha ha.
Nie, jednak dam jej
Ma frana.
ten.
Albo taki sam, a tutaj był, tylko zielony.
Mm-hmm.
W sumie tak, dam jej zielony. Mikołaj miał wszystko na czerwono, to ona może mieć za to w innych kolorach. Sportowe ubranie. To.
Uh, uh-huh.
Teraz kurtkę zimową. Hmm. Tu akurat to jej raczej dam też czerwoną, jak Mikołajowi. Będzie jej pasować przynajmniej do czapki. I ona będzie mieć aspirację rodzinną. I tutaj
Oh, um, Shufal.
to raczej bym jej dała, że będzie nieśmiała,
Oh, Fremtas.
ale też uprzejma bardzo, poważna,
Oh, Wogofumu. <laughs> Dab dab.
aktywna
What?
i będzie bardzo schludna. Tak, taką będzie miała osobowość. Co ją kręci? Na pewno broda i okulary. Hmm, co ją odrzuca? Postawię jej wilkołaki. Dobrze, panią Mikołajową też mamy już gotową.
Uh, Fidawa.
A teraz przyszedł czas na elfy, czyli ich dzieci. Hmm, ciekawe, ale jednak sobie wymieszam. O, to będzie kolejny Mikołaj z następnego pokolenia. Dobrze. Biorę go. I tutaj dla elfów, bo chcę mieć dwa elfy, chłopiec i dziewczynka. Więc tutaj dla chłopca wybrałam sobie imię Legolas. Ci, którzy oglądali Hobbita lub Władcę Pierścieni, to znają to imię. E, tu nic nie będę zmieniać. I zanim mu wybiorę fryzurę, to jeszcze bym chciała zmienić mu jedynie uszy, ponieważ to jest elf.
Kurczę, nie da się tego tutaj ustawić, bo chciałabym, żeby miał uszy takie jak elf. Więc chyba mu jednak, y, zostawię ten schemat twarzy i zrobię tak jak u Mikołaja, że dodam mu te policzki. Y, kolor oczu też zostawię i teraz, ym, ustawię sobie tą fryzurę, tylko niestety tutaj się zmienił kolor brwi, ale to nic nie szkodzi. Dobrze, i teraz ubranie. Ubranie już, y, wybrałam, będzie miał takie. Teraz wizytowe. Hmm. Tak, to będzie pasować. Bielizna.
Zava.
No w sumie może mieć ten szlafrok, piżamę. Może mieć to. Hmm. O. <laughs> To. I ubranie sportowe. A niech ma to. Albo nie, jednak to. I kurtkę. Chyba mu zostawię tą zieloną. Ustawiłam mu taką osobowość.
Why, gasda wata.
Jest bardziej niechlujny. A nie. Jest niechlujny i schludny. Jest bardziej otwarty, leniwy, bardzo lekkoduszny i bardzo żądliwy. Jakoś mi tak pasowało, żeby on miał bardziej inną osobowość od jego rodziców.
Teraz zrobimy sobie jego siostrę, czyli drugiego elfa. I to będzie Ariel. Tutaj też zostawiam tak jak jest. I u niej będę musiała też to zrobić z twarzą, żeby miała te uszy elfa. I tu jej też tą twarz zostawię. Oczy też chciałam, żeby miała niebieskie, więc losowałam smoczkiem, dopóki właśnie nie dostałam simki z niebieskimi oczami. I włosy... Hmm. Jej brat ma te. Są jeszcze takie, albo te. Więc jej wezmę, ustawię to. I ubranie to będzie... No tak, jej brat ma to, to ona będzie miała to. I gotowa. Wizytowe. Nie mam pojęcia, co jej ustawić.
Hmm, ostu. Kushita. Ho ho, wagita.
O, to. Dobrze, chyba że... Nie, jednak to. Bielizna.
Makuza. Ah, usio.
Piżama. Jej brat ma tą, to jest niebieska, ale tak, jej dam tą.
Ho ho, yika.
Strój kąpielowy.
Ho, yikaza.
Ten. Czerwono lub różowo-pomarańczowy.
<laughs> Tak, to.
Hovaziti.
I kurtka. Hmm. Jej dam tą czerwoną.
Ha.
Taką jej ustawiłam osobowość. Też różni się od brata i od rodziców. Jest mm, bardziej niechlujna, nieśmiała, za to bardzo aktywna. Chociaż nie, tu bym chciała, żeby ona była poważniejsza niż brat. Więc dodam jej...
Hmm, it's a zoo, buddy.
Dobrze. Tak, będzie bardziej schludna, nieśmiała, aktywna, poważna i tutaj jest pomiędzy, uprzejma a żądliwa.
Sul sul.
Teraz jeszcze tutaj ich połączę. Więc y, nasze elfy będą bliźniakami. I jeszcze chciałam e, stworzyć im kota. Będzie to samiec o imieniu Rudolf. I myślałam nad rudym kotem. Zobaczymy, co my tutaj mamy do wyboru. Hmm. Tylko dwa. Krótkowłosy i egzotyczny. Wydaje mi się, że weźmiemy tego. E, I teraz tylko jeszcze obroże ustawić dla kota. Hmm. Raczej jakichś świątecznych tutaj nie mam, ale widzę, że tu jest e, z gwiazdkami obroża, więc wezmę ją. I teraz osobowość. Myślę, że tutaj zostawię jak jest. Będzie na pewno przyjacielski, tchórzliwy i porządniś. Żywiołowy, a tutaj będzie pomiędzy. I Rudolf gotowy.
I tak samo gotowa jest nasza rodzinka. Pięknie wyglądają. <laughs> O, co o tym sądzicie? Może być taka? I to tyle będzie w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia w następnym. Pa!